To jakiś robot?
Żaden robot. Ani on, ani ona. Jestem meduzjaninem, energetyczną formą życia. Skonstruowałem ten skafander izolacyjny, ponieważ gdybyście tylko zobaczyli moją prawdziwą postać, oszalelibyście.
Chwalisz się tym złomem? Serio?
Spróbuj coś skonstruować nie mając rąk. Nieźle mi poszło.
Dlaczego mnie śledzisz?
Interesująca z ciebie istota, Dalrael. Kiedyś też byłam pełna nadziei. A potem mnie schwytali, podobnie jak innych. Zmuszali, bym robił straszliwe rzeczy. Używali mnie w charakterze broni, jednak zdołałem uciec. Co ciekawe, ze wszystkich umysłów stamtąd tylko umysł wróżbity był zamknięty. Wyczuwałem wyłącznie mroczny cel. Wróżbita czegoś poszukiwał.
Myślę, że szukał tego statku.
To ty też jesteś czytającym w myślach telepatą?
Niezupełnie, ale zupełnym przypadkiem znalazł coś, czego nikt inny nie mógł znaleźć. Drogę ucieczki. To, że warto mieć nadzieję.
Uratujemy wszystkich!
Spokojnie, nie turlaj kamyczków, księżniczko. Jeżeli tylko coś chlapniemy, nikogo nie ocalimy. Damy radę polecieć tym we troje?
We troje? Tak duży statek wymaga co najmniej dwudziestu istot lub zależnie od gatunku trzydziestu siedmiu kończyn.
Za dużo kończyn, by utrzymać sprawę w tajemnicy. A ile osób potrzeba do samego startu?
Statek wymaga napraw. Przyda się choć jeden mechanik.
To samo pomyślałam! Może ja też jestem telepatką?
Mechanik, tak?
Ery, ty, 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 ty. O, ha, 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 ha. No cud miód! Pan wrzut na moim tyłku wrócił rozwalić mi kolejną spycharkę. A przy okazji znalazł nawet większego tłuka od...
A gdyby pan wrzut na tyłku powiedział ci, że wie, jak uciec z tej skały?
E? A, chwila, moment! To ty rozumiesz Dżękoma Poga? Wróć! Dżękom Pog rozumie ciebie? Jak to?
Magia!
Raczej tłumacz.
Magiczny tłumacz!
Aha!
A gdybym powiedział, że znaleźliśmy statek, ale bez ciebie go nie uruchomimy?
Chcecie odlecieć? <laughs> Myślicie, że tu na dole jest niewesoło? Tam to dopiero jest źle.
Miałeś rację, on naprawdę się o wszystko kłóci.
To teleryta. Te typy tak mają.
Wulkanie wpraszają się na obiad.
Dobrze mówisz. Co myśmy sobie myśleli? Zostajemy!
Zostajecie? Chcecie kuć skały do końca swoich dni? Jeśli możecie wiać, to wiejcie! Statek z Afriko nie trafia się często.
Na pewno nie umiałby go naprawić.
Jak śmiesz tak mówić? Dżękom potrafi naprawić wszystko.
Tylko kto by chciał takiego kłótliwego mechanika jak ty?
Yy, ktoś, kto umie docenić konstruktywną krytykę, która pewnego dnia może ocalić mu życie? No, śmiało! Otaczaj się pochlebcami! Zobaczymy, jak na tym wyjdziesz!
Czyli mówisz, że jednak mamy cię zabrać na nasz statek?
Chcecie czy nie jesteście na mnie skazani? Moje gratulacje! Właśnie zwerbowaliście mechanika!
Ho, ho, ho! Takiego cacuszka ze świecą szukać. Chętnie je rozkręcę i pogmeram trochę pod maską.
Dżenkomie Pogu, jestem Zero.
Liczyłem, że będziesz bardziej zainteresowany naszym statkiem.
Statek jak każdy inny, nuda.
To fizycznie niemożliwe. W galaktyce są miliony statków.
Hej, weź go nie psuj!
Spokojna głowa, cegło mózgu, konserwacja szokowa, moja specjalność.
Dasz radę go naprawić?
No pewnie, że tak! W tydzień ogarnę.
Czyli mówisz, że do wieczora.
Ta, <laughs> jasne, śnij se dalej.
Do wieczora? Czemu tak szybko?
Dal zawarł umowę z córką wróżbity. Jeżeli nie wyda jej mnie, będzie torturowany.
Ach, zapomniałem, przecież czytasz w myślach.
Dlaczego nas okłamałeś?
Jak mogłem okłamać, skoro nawet się nie rozumieliśmy, zanim znalazłem statek?
To było nasze znalezisko.
Mówię wam, wrzód na stówę nas wsypie.
Wiem, że nic z tego nie rozumiesz, ale każdy język to niezwykłe okno na inną kulturę. Aż trudno uwierzyć, ile ich jest. Naprawdę, naucz się w końcu pukać.
Twój ulubiony więzień. Wiesz, gdzie przebywa?
<laughs> Oczywiście. Szuka Zero w rozpadlinie północno-zachodniej.
Więc dlaczego go tam nie ma?